Przybieżeli do Biedronki klienci. O nie. Siemka. Jestem ponownie z drugiej części. Nagrywamy to tuż po pierwszej części.
Aha.
Co za przypadek. Część zadań. Może będzie z tego ten jakaś seria? Pewnie będzie. Może.
Pokażę wam dzisiaj w tym odcinku spróbujemy wbić Śniegomandosa i babkę tą.
Diament V2. I no, robimy Śniegomandos.
Co to jest?
Robimy zadania.
To wygląda jak jakaś, jak głowa jakiej... To wygląda...
Bałwan.
Nie, to wygląda jak połowa głowy jakiejś postaci z Fall Guys.
<laughs> Rzeczywiście.
No tak, dobra, dawaj gotowość.
Dajmy gotowość i lecimy.
A co, możecie go zdobyć?
Tak, będziemy go zdobywać.
Za jedno zadanie.
Tak, jasne, no.
I uda nam się, jak uda nam się, to babka. Diament V2.
Tam, za 12.
A ukończ zadanie operacji Zadymka. Jakie? Ukończ zadanie operacji Zadymka.
No i tam trzeba tam
Po prostu ukończyć zadania za operacji.
Musimy polecieć na miejscówkę, koci
Co musicie zrobić teraz?
Jaką?
kącik.
Koci kącik, no i co?
Bo na tym Śniegomandosie trzeba otworzyć jedną skrzynkę. Tarcza będzie darmowa. Plecak. Zadanie zrobione będzie i będziemy mieli Śniegomandosa.
Wy nagrywacie jeszcze?
I tak.
Tylko drugą część po prostu.
Drugą część po prostu.
Poradnika niby.
Tak. Na zadania.
Tak, nie ten poradnik, skoro i tak połowę rundy to my gramy zamiast.
No tak. Zamiast robić zadań. Poradnik i gramy w Fortnite.
Ale nie no. Poradnik, jak nauczyć się grać w Charge'a.
<laughs> No tak, bo gramy cały czas z Charge'em. A to ja mam laser po prostu. Bo mało osób będzie. Lecimy o tutaj. Możemy później zrobić podobny poradnik, gdzie są NPC-ty.
No. Zrobimy takiego najcięższego jednego.
Czemu nie
John Wicka.
Dobra.
podziękowałeś kierowcy busa?
Teraz mogę.
Bo się nie dziękuję. He, he, he. <laughs> Gral. Soti Gral.
To co, otwieracie tam jedną skrzynkę i koniec zadania?
No.
No tak, bo chodzi o to, że zrobiliśmy już wcześniej te skrzynki.
No musimy 5 skrzynek otworzyć.
Ja z nim zrobiłem 3, on zrobił w tamtej rundzie jedną i jeszcze teraz jedną.
Mi się wydaje, czy to jest lama? Nie, kamień.
Gdzie?
No tam na dole.
To?
To.
Co?
Ta kropka, tak?
Nie, to krzak. Nie wiem, to kamień był. Ten tutaj. To nie to, to coś.
Dobra, leć tam.
Czyli lecimy na Śniegomandosa, otwieramy Śniegomandosa.
Skrzynka i
Śniegomandosa.
skrzynkę.
A czemu to jest Śniegomandos tak zwany?
Otwieramy skrzynkę na...
Nie wiem.
No, to jest po prostu chatka Śniegomandosa.
O, otwieramy.
A ich jest 5.
Zadanie zrobione.
I 48 poziom. I nowy styl. Jest.
I Śniegomandos?
Upierzechy.
Śniegomandos, tak jest.
Aha. Jakie mamy jeszcze zadania? Sprawdźmy na... Znajdź się w pierwszym...
Zatańcz przy różnych choinkach.
Mamy to? Ano?
Na przykład na paskudnej zatańczyłem. Na skalistych.
Na sadzie? A na sadzie?
Tak.
Czyli na słonych nie zatańczyłeś.
A ile musicie jeszcze zatańczyć?
Dwa razy. A na zalew jest?
Dwa razy, no. Na zalewie chyba. Czekaj, sprawdzę. Wziąłem losowego samolota. Nie wiem.
Samolotu.
Samolota.
Nie ma chyba.
Pani od polskiego dałaby ci za to szóstkę niemiecką.
Nie wiem. O, prezent.
Gdzie?
No tam.
Nie.
O, a ktoś też leci samolotem. Otwieramy o nie, chłop.
I złota pompa S.
No nie.
<laughs> Mogło być
Skam.
Co to za shit?
wszystko, tylko nie to. To jest taki granatnik, który daje lód po prostu.
Mnie zaraz rozwalam.
O, może być.
Bierzemy to i uciekamy.
Bierę to i ucieka.
O, <laughs> idealnie.
O.
No dawaj, turbo.
Cofamy.
Nie.
Wsiadę.
A nie mówiłem, że wylecisz.
Wsiadę.
A na zalewie nie ma?
Mhm.
Bo zapomniałem już sprawdzić.
Siemka, moja stopa jest fajna.
A tam, nie, poczekaj.
Znaczy, no, skrzynka.
Ona musi być ozdobiona?
Aha. A, to nie ma. To uciekamy. Na zakątku jest!
Mało paliwa jakby co.
No, właśnie widzę. To jest problem. Problem, problem, problem.
Gdzie jest?
Tu. Tutaj, tu.
Zakątek łowcy?
Tak.
Boże, kto wymyśla te nazwy?
Zakątek łowcy. A nie. Nie było, nie ma?
Nie wiem.
Mi się wydawało, że była.
Usunęli.
No raczej. Do góry lecę, do góry lecę.
Co?
Bo zaraz brak paliwa, wychodzę. What ja i lecę na słony.
Tam nie ma chyba choinki.
Jest.
Gdzie?
Tutaj gdzieś. Jest.
Co?
No tam jest. Serio.
Jak się nazywa ta miejscówka?
Słone... Nie.
Wieża.
Słone wieże.
No to jest połączenie Tilted Tower z... W sensie
Słonymi strzechami.
Tak myślałem.
wykrzywione z słonem.
Czy nie takie połączenie? Pierwszy gracz, który dotknął ziemi, co?
O, takie...
Z samolotu?
No nie. To jest taki bug.
A no jest. Możliwe, że zatańczyłem. Nie, widziałem ją, ale nie zatańczyłem ją tam. Prawie zaznaczyłeś mnie.
Halo?
Co? Nie, zatańczyłem! Na czym ja zatańczyłem? Na paskudnej chyba przystani.
Nie wiem, może się zaliczy, może nie.
Bierz auto.
Czekaj. Ja teraz podejdę na przykład.
Nie, ja zrobiłem, ja zrobiłem.
Dobra. Auto bierę i lecimy na nie, paskudnym jeju.
Pokaż mapę.
Zobaczę.
No jest połowa paliwa prawie.
Na przyjemnym jest. Zatańczyłeś?
Ja w tym sezonie nie latam przyjemnie.
No, to lecimy.
Ja się czasem rzadko latam. Na przykład, żeby rytm zdobyć.
A.
O ile tam ja takim czasem?
Lepszy ryc niż nic. Skrzynkę miałeś.
O, prezent. Kolejny.
Skrzynkę miałeś.
No.
Drapiesz się komando 100.
I co ładowana?
I kolejny ten. Dobra, już myślałem, że wyleci ten.
Nie lubisz pączka,
Dwie duże. Nice.
Nice.
Nie no, to wiadomo.
Nice.
Mam dwie bronie. I to jedna jest taka... O.
A powiedzieć coś, Jasiu?
No.
Te dwie broni nie obronią cię, gdy dostaniesz heada ze snajperki.
Mhm.
Tak samo zresztą nie uleczą cię te shieldy. Kevin.
Nie, jak dostajesz łeb ze snajpy, no to giniesz. Automatyk. No chyba, że to jest na przykład kar. Czyli to nowa snajpa. Co ja się miał w epi.
Hello there.
To zielono. No dobra. I jak ja zostanę... Gdzie? Daj strefę, pokaż. Pokaż mapę, sorry.
Jest to Dynamo. Na Koloseum nie ma. Na paskudnej strefa. Bierzemy to auto i uciekamy. Chyba że tam jest Lambo. Jest Lambo?
Nie, ale chyba widziałem lekki ten.
Ile paliwo? Dobra, dużo. Lecimy dół.
Lecimy,
Jeszcze ten Dynamo.
Czy załatwisz tego gracza po drodze?
lecimy, Siemka.
No mogę spróbować.
Darmowy gold będzie. Chyba że to jest ktoś spocony.
Dynamo, no nie musi być po co.
O, jest chyba chłop. Ten.
A spróbuj go załatwić kilofem.
Lofem.
Masz zadanie, żeby ten był za...
To jest ta dynamo. O, to jest bot. To mogę w sumie.
No, tylko nie wiem, bo mnie raz zabił bot, bo miał pompę.
Ale mam pistola. A maców nie mam.
A wiesz, że to bot, bo strzela do ciebie z pistoletu?
Nie, po prostu nie umiem nie trafić.
I stawia tylko ściany, chociaż rzadko co się zdarzy, że schody stawia.
Łatwo?
Darmowy.
Obiła mnie, ale ja mam dużo.
Aha, on się zalicza jako gracz, nieźle. Dobry żart.
O, zobaczymy.
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba.
O, patrz, i zrobiliśmy zadanie to.
Pójdę w ogień, jeśli będzie trzeba.
A ciężarówki nie można wziąć?
A już w sumie ciężarówkę? Możemy.
No bo masz na prawo.
Ano. A tam nie ma żadnego auta?
A nie weźmie ci przyczepy.
Nie.
A, szkoda.
A co?
Nie, bo do przyczepy można by było władować koleżków, a samemu jechać z przodu. <laughs> To by był plan.
Dzwoni do mnie Łukasz, mówi, dawaj mi to.
Czemu zostawiłeś mały kewy?
Bo mam 6 max.
Czy jest max 6? Max jest 6?
No kiedyś było chyba 9 lub 12.
Było chyba, na początku było 10, 9 i teraz 6 nagle. A przynajmniej tak mi się zdaje, nie jestem pewien.
Albo 12 na początku, nie wiem.
Ja tam grałem od 7 sezonu.
Chłopco zbiera w aucie jakieś te fanty.
Naboje. Dobra, biorę to auto, żeby się szybciej poruszać. Nie tirem.
To zatankuję od razu.
Nie, dużo paliwa ma. Lecimy.
Ta mocarna prędkość.
Gdzie jest?
I po wodzie, normalnie.
Lecisz na paskudny?
Niu.
Normalnie.
O, NPC.
Normalnie. NPC. NPC.
Mogłeś go potrącić.
No tak. Lecimy na paskudną zatankować.
Co tam jest na lewo? Za auto. A, takie samo chyba. Nie?
Czerwone szybsze.
No.
Nauki Bachusa be like. O nie!
No elo. Kolejny bot. To nie mogę.
A.
Patrz to.
A po lewej to już chyba nie był bot. Wydaje mi się, że było tu dwóch graczy.
Scarrington.
Ulala. Bot, co zdobył Seskara.
Skarling.
Niestety muszę cię wywalić, panie egzotyku. Muszę mieć pompę. Zaraz. Niedługo, nie no, na razie będę tym czymś grał.
<laughs>
Czemu nie powtórzać botów?
Niu.
Będzie kogoś wywalał do strefy na tańczenie.
Dawaj Tokio Drifta zrób.
Czekaj, no to zatańczę.
A tutaj jest.
Czekaj. Jest!
Ile jeszcze zadań?
Już patrzymy.
Zadania. Uwaga.
O kurczę. Musimy grać oddziały z kimś.
A i tak jest jeszcze zadanie, które nie wyszło.
Ale ze znajomym, czy może być z randomami?
Ze znajomym.
O Jezu.
Więc...
Niu. Niu. Poni.
Do strefy chcę jechać.
No akurat <laughs> słupek zamiast pomiędzy. Fajnie by było, jakby auta też się ślizgały.
No. Jakby się, tak jak na kładzie w tamtych sezonach dało się zamrażać. A te opony.
No.
Jest i samolot jakiś.
To nalot jest.
Nie. O, jest i gruby. Laniec.
Gruby, gruby, gruby ryc.
Siema uglańcu, co porabiasz?
No weź mu strzel tym granatem.
<laughs> Wkurzy się.
Co?
Walę mu tego granata. Czekaj, tylko coś zobaczę. Tyle kilo drugiego gracza tylko robię. Włów broń z wody w paskudnej przystani. Dobra. Co?
O nie!
Chłopco pojechał.
Ej, on normalnie chodzi i go jakoś to nie mrozi.
Moonwalk. Co, można go zabić?
Ma po 90, biorę go.
A...
Co? A, super.
Bo nie wziąłeś.
No, walki z nim nie wziąłem.
Ale najlepsze bronie ma chyba ten pomagier.
Który?
Ten.
Elitarny?
Ta.
Ta. No, on ma dobre.
On ma RPG i coś jeszcze, chyba kałacha.
Tak, RPG i kałacha złotego. RPG z fioletowego. Ja się zastanawiam, co to jest.
Jak to zniszczysz, to chyba złoto wyleci.
Nie, chyba nie. Tu kiedyś była ta pamiątka Wolverina, czy jak to tam jest. Nie wiem. Bez pompy gram, kurde. Jak ja to wygram, to jestem mistrzem.
Nie.
Nie wygram tego. Granatnik się przyda.
Znaczy możesz mieć pompę, ale nie możesz jej używać.
A, dobra. To wolę już tą dużą potkę wziąć.
Znaczy, no, możesz grać ten pompą, jak chcesz.
Nie, dobra. Robię challenge. Trudno. Albo dobra, chcę zrobić wina. Albo nie. <laughs> Nie mogę się zdecydować, ale biorę.
Biały iPhone.
Tym czymś można dobrze się przemieszczać do strefy, jak nie jesteś w górach.
Jak co?
Jak nie jesteś w górach, to tym czymś można się szybko przemieszczać do strefy.
A jak jesteś na samym szczycie, no to też łatwo.
No tak, ale jak idziesz pod górkę, to nie.
Na przykład tak jak ja.
No. PogChamp? Dobrze, uratowało mnie drzewo.
Hu, hu, hu.
Dziękuję ci. Ale mam mało maców. Top 9 w ogóle. O, jest to coś. Grota.
O. Stop. Wejdź w grota.
Nie.
To.
Nie.
Dupnąłeś cegieł i moc się rozbiera? To power back.
<laughs>
Moc się rozbiera. Ja rozbiera, nie pamiętam jak to było. O, o, o.
Nie zabijam go na razie. W sumie mogę to wywalić, ale na razie nie, bo mogę mu dać laser. O.
Ale laser.
Chłopco chyba chce zginąć.
Control player.
Control player! Control player!
Zamknij się. Też tak mówię.
Będziesz musiał wypipować. To.
A co?
No, na tym, na filmie.
A co?
No, to!
Co? A to co, zamknij mordę to brzydko?
Nie wiem.
Znaczy no trochę tak, ale dla mnie nie. S. Prepito skrop.
Pa, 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 pa. Controla playa. To było.
Wypipkować.
Top 4.
Albo wykrukować.
Nie, a w sumie miałem grać bez pompy.
Graj, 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 spoko, spoko. Znaczy, nie dobra, dla widzów lepiej będzie, jak będziesz bez grał.
Sztymo. Biorę to coś i to coś. Nie wiem po co to. XD.
Weź ten harpun, bo harpun ci zastąpi pompę.
A no, harpun, harpun. Bo on jest dobry na blisko. No, I know, so I got it. Jak w tym lobby są jakieś takie boty, to się zdziwię. Teraz. Harpun mi zastępuje pompę. Top 3. Co to jest? A pieseł? Czy kto? Co? Skąd chłop walił?
Pieseł. Dogo.
A to jest to czarna pantera. Dobra. Nie mam pompy. Muszę wziąć, sorry.
No spoko.
No.
Wejdź po prostu na niego.
Gdzie on jest?
O, top 2.
A, trzy to pantera mi została. Jak ja wygram bez pompy. Ej, dobra, robię to. Robię to. Robię to.
A zrobiłeś jakiegoś chłopa z pompy? No robisz. Ale ci dał laser.
Jakbym go dwa razy trafił, jakbym go trafił dwa razy, to bym wygrał.
O, Krzyś. W końcu zauważyłeś w sumie. Ile jest procent? O nie, czekajcie chwilę. 11%, zaraz podłączę teraz.
Teraz Śniegomando!
Śniego. Dawaj śniegu mando. A on jest ulany, nie wiem, czy chcesz.
Jak... <laughs> Ile jest...
Czekaj, zawołam brata, bo on lubi.
Ulany skiny?
Znaczy, no lubi ogółem grubsze punkcie. Czyli na przykład łańca drugiego. Alex.
No nie, w ogóle go nie zdobyliście, wiesz?
Ty chciałeś zobaczyć.
Ulanie.
Szczęśliwy ulaniec. Shaker, shaker. Party maker.
Snajper.
Ej, to teraz to jest poradnik do zadań.
<laughs>
Dobra, rób to zadanie.
Ok.
Co? Wytrzyj tylko.
Hmm?
Wytrzyj tylko.
Po co?
No. No nie wiem. A koszulkę. A ty nie otwieraj tych.
Tych nie, nie. To na jutro. Albo na dzisiaj, nie wiem. Ulany skin. Tańczy.
<laughs> Jak to wygląda?
Możemy jeszcze nagrać na kanał, bo nigdy nie nagrywałeś Fall Guys.
Nie no.
Co?
Nie wiem, jak chcesz.
Jutro robimy live'a?
Live'a?
No.
Mhm. To jutro wbijajcie na live'a. Może jakiś donate wyślij ktoś.
O ile ten uda mi się włączyć stronę z
Widzu, jak będziesz jutro na live'ie i uda nam się zrobić stronę z donatami, to wyślij donate'a. Chociaż...
Nie! Nie musi, nie, nie ten.
Nie no. Nie musicie, nie musicie.
Ewentualnie możecie.
Tak, jak chcecie wydać pieniądze na głupoty, no to okej.
Serio się to bawi? Why? <laughs> Jakub! No. Dobra, idzie teraz kolejne zadanie. Śniegomandosa. Co?
Zapomniałem przecież, że... Ty... Przepraszam, ale musimy wyjść.
Co?
Bo reszta zadań jest na Śniegomandosa, że ze znajomymi. Oh no.
To zadanie, o ktoś. Dobra, ja się z wami żegnam.
Ja też.
Ja muszę... Zrobimy te mecze ze znajomymi i po prostu nagramy kolejną część. Bo telefon mój ma już 10%, więc cześć.
To cześć.
Pota, pota, pota.